Dzień dobry, dziś przepisy jak u babci lub mamy, chociaż przygotowywane w profesjonalnej kuchni. Na pierwszy ogień idzie schab z młodymi warzywami i deser przygotowywany wyłącznie z naturalnych owoców. Zaczynamy.
Dziś w programie schab z polędwiczką i tłuszczykiem, czyli stek dla wymagających. Kisiel błyskawiczny, czysta owocowa natura. Program zaczynamy od kulinarnych inspiracji Rafała Godziemskiego. Ten utytułowany szef kuchni z radością dzieli się sprawdzonymi domowymi przepisami ze swojego ogródka. Ceni lokalne produkty. W swojej kuchni zawsze perfekcyjny i uważny, dobrej jakości mięsa to podstawa jego dań.
No tu może być takie troszeczkę zacięcie przy przecinaniu tej kości, no bo powiedzmy dopracujemy sprawę.
Tak.
Czy coś takiego tutaj może zostać, prawda?
Przygotowałem sobie schab z polędwiczką i z tłuszczykiem. Zrobię taki dobry stek. Prawda, że piękne? Zamarynuję troszeczkę tartego imbiru, łyżeczkę musztardy stołowej, sól, pieprz biały, odrobina papryki czerwonej i całość lekko natrę. Imbir naprawdę pięknie pachnie, świeżo. I tak zostawię na godzinę w lodówce, aby mięso przeszło przyprawami. Na rozgrzaną patelnię nałożę schab i przesmażę z każdej strony na złoty kolor. Tłuszcz podczas smażenia powolutku będzie się wytapiał, więc nie daję z dużej ilości oleju przed smażeniem.
Tak przesmażony schab odłożę na chwilę, aby odpoczął. Na tej samej patelni, na niespalonym tłuszczu usmażę cebulę i czosnek. Dodam troszeczkę młodej marchewki. Leciutko ją wcześniej podgotowałem. Odrobina botwinki. Dwie kosteczki masła. Dodam troszeczkę białego wina. Nie za dużo. Na tym etapie mogę dołożyć mięso. Sos będzie się powoli redukował, a mięso powolutku dojdzie. Pod koniec gotowania dodam świeżej trybuli, krojonego estragonu, groszku i młody szczypiorek. Tak przygotowany schab i powstały sos ułożę na świeżych pomidorach, młodym szpinaku. Na spód talerza położę plastry pomidorów, odrobinę sosu, aby nadać pomidorom smak. Mięso, szczypiorek, kilka liści świeżego szpinaku, marchewkę, świeży sos, listki świeżej trybuli.
Całość skropię sokiem z limonki. I proszę, wiosennie, świeżo, pachnąco, po prostu smacznie.
Czas na deser Aleksandry Sowy, mistrzyni cukiernictwa z Bydgoszczy. Dziś będzie bardzo szybko i bardzo zdrowo. Kisiel z mrożonymi owocami, smaki jak w domu.
Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along.
Dzisiaj przygotuję przysmak z dzieciństwa. Kisiel pełen owoców. Do garnka wlałam już wodę. Teraz dodam różne owoce. Ja, ponieważ jeszcze nie ma sezonu, użyję mrożonych owoców, jagody, maliny i truskawki. I do tego starte jabłko. Tych w Polsce jest pod dostatkiem. I całość teraz musimy zagotować. Do owoców dodam jeszcze odrobinę cukru. Do smaku. W miseczce mam odrobinę wody, w której rozrobię mąkę ziemniaczaną. I dodajemy mąkę z wodą do gotujących się owoców.
You feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof.
Pewnie nie spodziewaliście się Państwo, że zrobienie domowego kisielu jest tak proste,
Is the truth.
ale to prawda.
Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing
Duże kawałki różnych owoców.
bring me down, can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without.
Teraz wystarczy już tylko chwilę poczekać, aż ostygnie, udekorować i jeść. Smacznego!
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way.
Przepisy na desery Aleksandry Sowy oraz dania główne Rafała Godziemskiego znajdą Państwo na naszym profilu na Facebooku. Do zobaczenia już za tydzień.
If you feel like happiness is the truth,
W kolejnym odcinku m.in. nietypowy deser na bazie nasion chia, czyli szałwi hiszpańskiej. Będzie naturalnie i bez cukru, za to z mlekiem kokosowym. Proszę być z nami.
that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.